W tym filmie zbuduję szalone hybrydy dinozaurów z LEGO. Co powstanie, jeśli połączymy T-Rexa z Ankylozaurem? Stworzę zupełnie nowe pojazdy. Będziemy potrzebować ogromne laboratorium z kilku tysięcy klocków. Przygotowując się do tego filmu, musiałem odnaleźć wszystkie moje dinozaury. A że jestem ich ogromnym fanem, to moja kolekcja jest naprawdę całkiem spora. Jak będzie wyglądała krzyżówka Giganotozaura z Indoraptorem? Najwyższa pora to sprawdzić, dlatego zaczynamy. Właściciele odwiedzający swój park na wyspie Isla Nublar dostrzegli, że dziesięcioletnia hybryda nie robi na gościach już żadnego wrażenia.
Ej, chodźmy dalej, tego już dawno widziałem.
Indominus Rex traktowany jest na równi ze słoniem. Właściciele postanowili zainwestować 100 milionów w gotówce w zupełnie nowy projekt, którym jest Hybrid Park. Na co dokładnie wydadzą tyle kasy? Zarząd postanowił przeznaczyć 19,6 miliona na budowę laboratorium. To właśnie tu powstaną nowe hybrydy, dlatego zabieram się do pracy. Do takiej przygotowanej wcześniej bazy doczepiam duże, ciemnoszare płytki. Już po kilku sekundach dotarła do mnie dostawa szarych tajli. Przyczepiłem je na samym przodzie, a pan Zbyszek wykonał wszelkie poprawki. Następnie dodałem zmodyfikowane klocki, które przydadzą nam się w dalszej części filmu. Gdy miałem już gotowe białe płytki i sporą ilość tajli, stworzyłem takie sekcje, które wypełnią podłogę w laboratorium. A teraz czas dodać centrum dowodzenia wyposażone w dużą ilość sprzętu, na którym będą prowadzone wszelkie badania. Właściciele parku do pracy nad hybrydami zatrudnili doktora Wu. Musi on stworzyć 12 zupełnie nowych gatunków. W tym samym czasie jeden z właścicieli finalizuje właśnie zakup wyspy, na której powstanie park hybryd. Na ten cel przeznaczonych zostało 9,6 miliona i wygląda na to, że każdy jest zadowolony. Jak widzicie, wyspa będzie miała całkiem sporą powierzchnię. Po dodaniu kolejnych płytek z elementami podłogi z zestawu statek w butelce, pożyczyłem takie szybki, które umieszczam w centralnej części laboratorium. Do budowy pierwszej hybrydy potrzebuję Hulka, którego znalazłem w secie o numerze 76290. A gdy próbowałem go umieścić w zbiorniku inkubacyjnym, ten wpadł w totalny szał i zaczął wszystko rozwalać. Na szczęście fasolka w sosie pomidorowym, do której ma wielką słabość, na chwilę go uspokoiła, a doktor Wu położył go do spania. Szybko naprawiłem wszystkie zniszczenia i wypełniłem zbiornik płynem odpowiedzialnym za dostarczenie składników odżywczych i tlenu. Całość wykończyłem białym klockiem i wygląda to całkiem dobrze. Nasz doktor postanowił do DNA Hulka dodać kwas deoksyrybonukleinowy Velociraptora. W mojej kolekcji znalazłem odpowiedniego kandydata i wybór padł na ciemno-niebieskiego raptora z setu Lego 70826. Od Hulka odczepiam głowę i wymieniam ją na głowę Velociraptora. I to chyba najbardziej umięśniony Velociraptor, jakiego znam. Do tej dwójki postanowiłem dodać jeszcze DNA jednej postaci, a będzie to Kilo z Lego Ninjago, od którego pożyczam jego dłonie. Do jednej z nich wkładam kij baseballowy, a do drugiej metalowy łańcuch. I wygląda on teraz naprawdę groźnie. Przed wami pierwsza hybryda, czyli Hulkoraptor. Sprawdźmy, kto wygra ten pojedynek.
Round one.
Fight! Fantastyczny knockout, zobaczmy to w zwolnionym tempie. To koniec tego pojedynku. Zbudowałem pierwszą hybrydę dinozaura, wróćmy teraz do budowy laboratorium. Z kilku takich szafek stworzyłem duży regał, który obudowałem białymi klockami. Umieściłem go z lewej strony makiety, tuż obok metalowej szafy, w której przetrzymywane są ważne dokumenty. Po przeciwnej stronie dodałem drugi regał przeznaczony na magazynowanie strzykawek. A aby dotarły one bezpiecznie do laboratorium, będziemy potrzebować pierwszego pojazdu w tym filmie. Przygotowałem taką bazę, następnie dołączam do niej poskładane wcześniej najazdy w jasnym i ciemnym szarym kolorze. Niezbędny tu jeszcze będzie monitor, na którym można kupować wybrane pojazdy. Podobną platformę znajdziecie w grze LEGO Jurassic World. Sprawdźmy, na jaki pojazd inwestorzy postanowili wydać 50 tysięcy. Zdecydowali się na małego kłada z przyczepką przeznaczonego do szybkiego transportu przesyłek. A gdy tylko jedna z nich dotarła do celu, znalazłem w niej wiele strzykawek i wypełniłem nimi puste szafki. Tuż obok postawiłem kilka kartonów, a 8 takich szybek wybrałem do budowy kolejnego zbiornika inkubacyjnego. A jeśli chodzi o tego przyjemniaczka, w oficjalnych zestawach LEGO możemy znaleźć dwie hybrydy dinozaurów. Indominus Rex występuje w dwóch różnych setach. Biały w legendarnym zestawie 75919, a także szary w zestawie 75941. Do tej pory udało mi się już zgromadzić 6 takich bestii. Gdy atakują one spokojne ankylozaury, nie zawsze to się dla nich dobrze kończy. Zbudujmy zupełnie nową hybrydę. Od szarego Indominusa Rexa pożyczyłem jego tors i głowę. Na tej platformie, którą wielu z Was może dobrze znać, wybieram drugi gatunek dinozaura potrzebnego do stworzenia hybrydy. Tym razem przyda nam się roślinożerny brachiozaur, a w zasadzie to tylko jego szyja i ogon. Aby zdobyć ostatniego brakującego dinozaura, zamówiłem paczkę z używanymi klockami. Zobaczmy, co się w niej znajduje. Mamy tu 24-letnie archiwalne zestawy z dinozaurami. Dla nas najistotniejszy jest ten z mozazaurem, od którego pożyczam płetwy. A skoro zebraliśmy już wszystkie potrzebne elementy, szyję brachiozaura połączyłem z ciałem Indominusa Rexa. Dodałem ogon roślinożercy i płetwy mozazaura. A na koniec przyczepiłem jeszcze głowę, co pozwoliło nam zbudować Mozaminusa Brachiorexa. To prawdziwy podwodny potwór. Kolejna hybryda gotowa, a tymczasem w laboratorium wypełniłem inkubator głową białego Indominusa Rexa. Następnie ustawiłem duże skanery, które przesyłają wszystkie dane do głównego komputera. Do tej pory udało mi się zebrać 4 sztuki tych gigantycznych zauropodów. Tytanozaur ma zdecydowanie dłuższy ogon, co widać gołym okiem. Brachiozaur ma za to grubszą głowę, a ich ciała i szyje to dokładnie te same odlewy. Sprawdźmy, co uzyskamy z połączenia tytanozaura z Indominusem Rexem. Od zauropoda odczepiam głowę, szyję i ogon. Aby uzyskać gigantyczny ogon, połączyłem szyję właśnie z ogonem i wygląda on niesamowicie masywnie. W kolejnym kroku dodaję głowę Indominusa Rexa do całości. Wybrałem kilka białych klocków, które właśnie widzicie, i postanowiłem zrobić z nich stopy dinozaura zakończone ostrymi pazurami. Kolejnym krokiem, który wykonuję, jest dodanie szpiczastych klocków na grzbiecie tej bestii. Dzięki temu może się ona czuć o wiele bezpieczniej. Indominus Rex posiadał zdolność kamuflowania się, dlatego w tej hybrydzie jej głowa również to potrafi. A jeśli w walce z innym gatunkiem straci swój ogon, odrasta on całkiem szybko. Oto Indotitanus, czyli trzecia hybryda na naszej liście. Aby przyspieszyć prace badawcze, właściciele postanowili zatrudnić kolejnych naukowców. Budowa laboratorium również szła w dobrym kierunku. Przygotowałem m.in. duży element ściany z 16 wnękami, które musimy wypełnić. A jeśli ma się to udać, będziemy potrzebować nowy samochód. Dlatego od ciężarówki z zestawu 75929 odczepiłem jej zabudowę. A na takiej platformie obudowałem jej boki szarymi klockami i na koniec dodałem granatowe tajle. I tym właśnie sposobem kierowca może już wsiąść do ciężarówki przeznaczonej do transportu palet. A do ich stworzenia wybrałem briki w odcieniu tan, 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 tan. Potrzebujemy też komara ukrytego w bursztynie znajdującego się w tym zestawie. Szybko go zbudowałem i pożyczyłem brakujący element. Jeden bursztyn to o wiele za mało, dlatego z worka pełnego transparentnych klocków zostaw suba. Zabrałem sporą ilość pomarańczowych brików. Pozwoliło mi to na wypełnienie całej palety bursztynami. I już po chwili dotarły one do laboratorium. Czas to pieniądz, więc właściciele kupili mały wózek widłowy, aby rozładunek przebiegał dużo sprawniej. Kiedy wypełniłem już wnęki bursztynami, gotowe ściany ustawiam na swoich miejscach. Szafki zrobione z szarych kontenerów i białych tajli pasują tu całkiem nieźle. Jeden z badaczy wybiera właśnie bursztyn z ukrytym komarem, z którego postara się wydobyć DNA dinozaura. Przy użyciu specjalistycznych narzędzi już po chwili udało mu się uzyskać materiał genetyczny do badań. Po szczegółowej analizie wykonanej przez superkomputer i przejrzeniu wszystkiego pod mikroskopem, zaawansowana maszyna podobna do mikrofalówki stworzyła jajo nowej hybrydy. Zobaczmy, co w sobie skrywa. Do stworzenia nowej hybrydy wybrałem T-Rexa, Triceratopsa, a także Hulka. Wybrałem elementy w podobnych kolorach, które właśnie widzicie, a budowę zaczynam od przyczepienia do ciała Triceratopsa masywnych nóg T-Rexa. Kolorystycznie pasuje to naprawdę całkiem nieźle. Od Hulka postanowiłem pożyczyć jego ręce z wielkimi bicepsami, z czego nie był on zbytnio zadowolony. Po dodaniu rąk do całości, ta hybryda dinozaura zaczyna powoli wyglądać jak prehistoryczny pudzian. Zdecydowanie brakowało nam tu jeszcze głowy T-Rexa i teraz całość wygląda naprawdę dobrze. A jeśli tylko zmienimy delikatnie ułożenie jego ciała, to wygląda on jak prawdziwy bokser. Aby uchronić go przed atakami innych dinozaurów od tyłu, postanowiłem dodać na jego grzbiecie mały pancerz i teraz będzie mógł się on czuć naprawdę bezpiecznie. Przed wami Tyrannoceratops Hulkus. Aby pozostał on w dobrej formie, przygotowałem dla niego małą salę treningową, na której znajdzie się m.in. taki metalowy stelaż. A z klocków, które widzicie, Zbudowałem jeszcze worek bokserski. Dzięki temu Tyranoceratops będzie mógł pozostać w dobrej formie, zaliczając codzienne treningi. Aby zadbać o jego trening siłowy z klocków, które widzicie, stworzyłem 50-kilogramowe hantle. Czy dałbyś radę je podnieść? Takie obciążenie to dla niego bułka z masłem. Przed wami Tyrannoceratops Hulkus. Tymczasem w laboratorium postanowiłem dodać kilka kolejnych ścian. Na podłodze przyczepiłem 3 panele i zbudowałem urządzenie odpowiedzialne za odpowiednie nagrzewanie jaj. Dowiedzmy się, co znajduje się w kolejnym z nich. Tym razem postanowiłem wykorzystać DNA brachiozaura z zestawu 76960, a także czerwonego smoka z setu 70403 z serii LEGO Zamek. W mojej kolekcji udało mi się zebrać już 3 brachiozaury. W rzeczywistości ten kolos mógł ważyć nawet 47 ton. Jednego z nich pozbawiam ogona, szyi i głowy, a potężne ciało wykorzystam do budowy. Głowa czerwonego smoka wyposażona jest w niezwykle ostre zęby o śnieżno-białym kolorze. W następnym kroku do ciała brachiozaura przyczepiam głowę smoka, a w tym miejscu dodaję jeszcze mały ogon zakończony czerwonym klockiem. Aby zabezpieczyć tył głowy, postanowiłem wyposażyć ją w czarne kolce i wygląda ona teraz niezwykle groźnie. To miejsce nie posiada żadnego pancerza, dlatego przy użyciu kilku jumper plate'ów i dodatkowych kolców odpowiednio zabezpieczyłem grzbiet tego giganta. Teraz jest on już gotów do walki z każdym przeciwnikiem. Oto Altidrakon. Jego nazwa pochodzi z języka łacińskiego. Altus oznacza wysoki, a draco smok. Do zbudowania pozostało nam jeszcze 7 hybryd dinozaurów. Aby je transportować na wyspę, będziemy potrzebować wielki helikopter. A to wszystko zobaczysz w kolejnym filmie, który już w najbliższy piątek. Do zobaczenia!